Siemanko, witam moją społeczność YouTube'ową. Tym razem trochę po tych kilku wyjazdach, które miałem, jakiś materiał praktyczny, bo dawno takich rzeczy nie wrzucałem, więc chyba najwyższy czas dać jakieś konkretne rozwiązania konkretnych problemów. I nagrywam w sumie dlatego, że ostatnio gdzieś takie raporty wypłynęły na temat zdrowia psychicznego ogólnie dzieci. Wiadomo, że jest to też w jakimś tam stopniu odbiciem tego, co dzieje się ze społeczeństwem, dzieje się też ze starszymi, jak i z młodszymi, co udało się też w ramach Akademii Oddechu wykazać, czyli problemy generalnie oddechowe, które gdzieś tam nas dotyczą, ale też takie problemy, które z tego wynikają, czyli na przykład problemy ze snem, które już poruszałem tutaj, dając konkretne rozwiązania, jeżeli chodzi o trening oddechowy, więc też możecie to znaleźć. Problemy z koncentracją, które też są bardzo duże. U dzieci obydwa problemy wyszły mniej więcej na niecałe 40% w grupie od 10 do 19 lat, także myślę, że to już jest dosyć sporo, jak na to, że dopiero będą te osoby wkraczały w dorosłe życie. I myślę, że dzisiaj dam coś takiego troszkę na uspokojenie umysłu i pokażę, jak można to zrobić za pomocą oddechu. Ten spokój umysłu to jest coś takiego, co myślę w tej chwili jest towarem luksusowym i jeżeli ktoś ma spokój umysłu, no to może, jak dla mnie, pochwalić się niesamowitym sukcesem. Z czego to wynika? Z czego wynikają te problemy? No jest to związane przede wszystkim ze stylem życia ogólnie pojętym. Jest to związane z brakiem higieny tego umysłu, czyli głównie dostarczaniem sobie bodźców i niedbanie o zregenerowanie układu nerwowego. Mam tutaj na myśli oczywiście sen, czy też wyregulowanie pracy tego układu nerwowego, czyli w momencie jak zostaje zachwiana jakaś równowaga, jak ją przywrócić. Tego też oczywiście nie wiemy. No i nie wiemy też, czym jest relaks, czyli te takie zasady 3R, którą gdzieś już wprowadziłem i możecie sobie w moich e-bookach na stronie poczytać. Myślę, że każdy powinien poznać i powinien ją stosować w dniu codziennym. Czyli ten, powiedzmy, spokój umysłu jest to taki stan, ja taką definicję podaję na szkoleniach, kiedy nie macie potrzeby albo nie walczycie po prostu ze swoimi własnymi myślami, ze swoim umysłem, jesteście z nim całkowicie spójny. No i bardzo rzadko tak naprawdę to się w obecnym czasie zdarza, jeżeli ktoś nie medytuje, nie pracuje z tą głową, nie dba o to. Z tego powodu, że no niestety podanie jakiegoś rozwiązania nie zmieni tutaj tego problemu, z tego powodu, że jeżeli chcemy wykorzystać neuroplastyczność naszego mózgu, no to możemy to zrobić tak naprawdę jedynie przez powtarzalność, a wiadomo, że powtarzalność wymaga jakiejś samodyscypliny, która wymaga z motywacji, a z tą motywacją u ludzi jest różnie. Myślę, że głównie jej poszukują przez cały czas, a tak naprawdę na tych poszukiwaniach się kończy. No bo do wprowadzeniu nawyku no to jest taki konieczny jakby element. No i on oczywiście też wynika, ten brak motywacji, z braku wiary może w siebie, czy w te rzeczy, które robią, czy w to, że taka zwykła technika oddechowa może w jakiś tam sposób przemodelować nasz mózg i wpłynąć na zmianę połączeń neuronalnych. Wydaje się to może mało prawdopodobne, no ale tak to działa i w ten sposób to wygląda. Także pokażę rozwiązanie, które w zasadzie nie spowoduje zniknięcia jakby myśli na stałe po jednym zrobieniu tego ćwiczonka, ale może spowodować, że te myśli znikną na jakiś czas po skończeniu i w tym momencie możecie zobaczyć, że to jest realne, że da się to zrobić i da to jakąś może motywację, jakąś wiarę w to, że jednak ten trening oddechowy ma w sobie dużą moc, którą możemy wykorzystać w naszym życiu codziennym i skłoni to do tego, żeby jednak powtarzać to regularnie każdego dnia i wprowadzać to w formie nowego nawyku. Może to być też fajne wejście w stan medytacji, bo bardzo często też te problemy tutaj, które są z tym jakimś natłokiem myśli i tak dalej, łączą się z tym brakiem higieny, jak ja to nazywam, umysłu, też ze sposobem jedzenia, na przykład z niewłaściwą regeneracją układu nerwowego, na przykład brakiem fazy REM w odpowiedniej długości, jeżeli chodzi o sen, czyli to cała ta technologia, która jest używana przed spaniem, na to wpływa, czy też informacje. To o tym bardzo, bardzo często właśnie z Rafałem Wilkiem powtarzamy na szkoleniach. Ale też chodzi o to, że sam sposób oddychania ma kluczowe znaczenie dla naszego mózgu, czyli to, jak oddychamy, determinuje to, jakie płyną fale mózgowe. I myślę, że ten temat będę mógł za jakiś czas rozwinąć. Może to zrobię już w następnym materiale, bo fajne badania na ten temat znalazłem, które tłumaczą trochę Jak można wykorzystać połączenia nerwowe, żeby jednak na ten mózg też wpłynąć. Ale dzisiaj takie prostsze, myślę, ćwiczenie, chociaż jak na ćwiczenia oddechowe wygląda dosyć spektakularnie. Jak będziemy je wykonywać? Chcielibyśmy dostarczyć więcej tlenu do naszego mózgu. I teraz, żeby to zrobić, musimy przede wszystkim, dostarczenie tlenu wymaga pokonania dwóch barier w naszym organizmie. To jest też coś, co często tłumaczę na szkoleniach. Czyli pierwsza bariera, chcielibyśmy dostarczyć sobie więcej tlenu do krwi, żeby on krążył przy tutaj naszych cząsteczkach hemoglobiny. I żeby to zrobić, musimy uzyskać po prostu większe ciśnienie w płucach, jeżeli chodzi o ten gaz. Nie? Także w tym ćwiczeniu pokażę ten element podnoszenia tego ciśnienia, jak wygląda. A drugi element, chcielibyśmy skierować ten tlen w odpowiedni, powiedzmy, segment, w odpowiednią partię ciała. No, chodzi nam głównie o głowę, więc chcielibyśmy w okolice głowy jakby skierować to. Jak to zrobić za pomocą, powiedzmy, własnej tutaj woli, czy wykorzystując tą zasadę. Jeżeli chcemy doprowadzić w konkretne miejsce ciała tlen, musimy spowodować, żeby pracował w tej okolicy mięsień i on wtedy z racji tego, że wykonuje jakąś pracę, potrzebuje więcej tlenu, no bo w tym momencie jest używany, podnosi też tym samym przy swojej pracy poziom dwutlenku węgla i ten dwutlenek węgla jest tym komunikatorem, gdzie ma ten tlen być oddawany. Także te dwie zasady, tak teoretycznie, żebyście rozumieli, dlaczego wykonuję takie ćwiczenie, wykorzystamy sobie w praktyce. I myślę, że mogę pokazać również dwa warianty tego ćwiczenia, żebyście sobie użyli takie, powiedzmy, w krótszym czasie albo w dłuższym. I zależy mi na tym, żebyście napisali mi może w komentarzach, czy poczuliście jakąś różnicę w momencie wykonywania tego ćwiczenia, czy w jakikolwiek ono sposób na was wpłynęło, bo wiem, że ono działa, że wpływa, ale oczywiście jest to zależne trochę od tego stanu bazowego, z którego wychodzimy i też jest zależne trochę od takiego umiejętności wglądu, od kontaktu ze swoim umysłem, jak to potrafimy dostrzec. Może niekiedy ludzie spodziewają się nie wiadomo jakich efektów i dlatego też ich nie dostrzegają. Także napiszcie mi pod filmem, jak się czuliście po zrobieniu. I żeby oczywiście to określić, no to będziemy potrzebowali zamknąć sobie oczy, poobserwować, jak pracuje wasz umysł. Może z 30 sekund, żeby dostrzec, co tam się dzieje. Wykonamy sobie to ćwiczenie i po wykonaniu ćwiczenia znowu będziemy sobie robić wgląd. Także to jest takie zadanie dla was, żebyście mieli jakiś punkt odniesienia i potem porównanie do stanu po, nie? Z tego stanu sprzed do stanu po. I jak technicznie wykonuję to ćwiczenie?
Oczywiście cała praca odbywa się przez nos, to jest w tych wszystkich ćwiczeniach prozdrowotnych dosyć istotne. Biorę sobie dłonie, zaciskam je, opieram sobie na udach i robiąc wdech, prostuję w łokciach kończyny górne. Nie? Czyli prostuję sobie ręce w łokciach. Ok, jestem na wdechu, tak? Mogę jeszcze sobie dobrać powietrza, żeby trzymać sobie w klatce pod dużym ciśnieniem. Czyli to jest ten jakby pierwszy krok, który wykonujemy. Zwiększamy sobie ciśnienie w klatce i w tym momencie, jak ono jest większe, no to będzie się mocniej, lepiej będzie zachodzić dyfuzja, łatwiej będzie się uwalniał tlen do krwiobiegu. Tak? Czyli pierwsza rzecz. Ok, dobieramy, trzymamy. I teraz jak to powietrze trzymam, wykonuję sobie ruch głową. Toczę sobie głowę po barku, po tutaj kapturach, po barku, po mostku. I robię sobie, cały czas wstrzymując powietrze, robię sobie okręgi. W jedną stronę, liczę sobie 5 okręgów, zatrzymuję się w drugą stronę 5 okręgów i wypuszczam powietrze przez nos, maksymalnie relaksując się, rozluźniając, tak? Czyli jeszcze raz, nabieram sobie powietrze, podnoszę, prostuję ręce w łokciach, dlatego mi się prostują barki. Mam tutaj te mięśnie troszkę spięte, to jest też istotne, ale już się tutaj nie będę rozdrabniał, żeby tłumaczyć, dlaczego akurat te mięśnie i tak dalej, to można było osobny materiał o tym nagrać. Wykonuję krążenia, które powodują, że mięśnie pracują w okolicy właśnie karku, ten mostkowo-obojczykowo-sutkowy mięsień pracuje i tak dalej. Czyli wprowadzam w obszar na wysokości tutaj głowy, szyi większą ilość tlenu, czyli ten tlen, który nabrałem, kieruję w tą stronę. Wykonuję sobie 5 okręgów w jedną, 5 okręgów w drugą, wypuszczam powietrze i się luzuję. I to jest jedno powtórzenie, tak? I robimy sobie takich powtórzeń 5. Kto chce, może sobie zrobić takich powtórzeń 10, jak jest więcej czasu. Robimy sobie wgląd.
Możecie jeszcze na końcu wypuścić to zalegające powietrze, żeby dobrać sobie świeże. Czyli po wydechu jeszcze jeden wydech, a na wdechu, żeby zwiększyć ciśnienie, wdech i jeszcze jeden wdech, taki dobijający jakby to powietrze. I to jest jedno powtórzenie, tak? Wykonuję tych powtórzeń tak naprawdę do momentu uzyskania efektu, ale powiedzmy, że 5 takich serii jest na razie na próbę. Robię sobie wgląd przed, 5 powtórzeń jedną, 5 powtórzeń drugą na wdechu, wypuszczam powietrze, tak powtarzam 5 razy. I jeżeli robimy sobie wgląd i zauważycie różnicę, to dajcie mi znać i napiszcie w komentarzu. Czyli macie jeden wariant taki prostszy, gdzie jest 5 serii, drugi trudniejszy, powiedzmy, który wymaga więcej czasu. Trudniejszy tak naprawdę nie jest, bo on w zasadzie powtarza tylko to, ale wymaga on troszkę więcej czasu. I ten stan, który jakby uzyskacie, wykorzystajcie sobie, po prostu poprzebywajcie w tym stanie, posiedźcie sobie i poczujcie, jak to jest mieć ten spokój i starajcie się go utrwalić i zobaczycie potem na przestrzeni dnia, jak często ten stan macie, czy on przypadkiem się pojawia, czy się nie pojawia, czy przy jakichś różnych innych momentach gdzieś go łapiecie, bo to też może być dla Was cenna wskazówka do wykorzystania, żeby ten stan umysłu podtrzymywać, bo jeżeli będziemy podtrzymywać ten stan, no to ten stan, w którym dłużej przebywamy, będzie się utrwalał i będzie dla nas bardziej naturalny. Dzieciom czasem to pokazuję w taki bardzo uproszczony sposób. Jak chcę, żeby nauczyły się za pomocą oddechu pozbywać się jakichś problemów swoich. I wykonuję to tak, że dzieci dostrzegają jakiś problem, który mają w głowie, powiedzmy, a to już może być spokojnie wykorzystane przy pięciolatkach, czterolatkach i oczywiście w górę. Widzą ten problem, nabierają powietrza i naduszając sobie na czoło, wypuszczają ten problem nosem. Tak? I mogą sobie to powtórzyć 3 razy. Widzą jakiś problem, wciągają pozytywną energię i dusząc wypuszczają te problemy.
I zostaje pozytywny obraz w głowie, albo tak jak chcieliby wyczyścić się po prostu energią, która idzie za oddechem. Także może to będzie przydatne też dla najmłodszych. Może wprowadzicie coś takiego. Też jeszcze taka wskazówka odnośnie tych ruchów głową, bo to jest zawsze takie pytanie, jak takie rzeczy pokazuję, no to często ludzie się pytają, a co na to fizjoterapeuta? Więc ja, jako że jestem fizjoterapeutą, to od razu na to odpowiem. Wykonuję ten ruch jak się da w pełnym zakresie, przy podniesionych barkach po nich przetaczając. A jeżeli będzie to niemożliwe, bo jest jakaś bolesność, no to w tym momencie tak, żeby on nie sprawiał bólu. Może to być bardzo delikatne takie koło. Nie musi ono być w pełnym zakresie, tak jak ja to robiłem. Może być bardzo delikatnie w jedną, w drugą stronę i wypuszczamy powietrze. Także nie trzeba robić tego w jakiś tam spektakularny sposób, nie trzeba też szybko, tempo możecie dobrać do swoich jakby możliwości. Ja to staram się robić dosyć dynamicznie, ale też nie jest to konieczne, żeby ten sposób dynamiczny był. Tutaj jest bardzo dla Was duża dowolność odnośnie zakresu ruchów na pewno i odnośnie tempa wykonywania tego ruchu. Nie ma to być w żadnym sposób bolesne. Także ode mnie taka wskazówka, coś nowego i myślę, że następne nagranie też nagram już typowo z takich oddechowych rzeczy, bo trochę wróciłem tutaj do domu i w wakacje mam więcej czasu, żeby Wam jakieś materiały udostępnić, więc na pewno coś się jeszcze w najbliższym czasie pokażę. A oczywiście, jeżeli macie jakieś pytania albo chcielibyście, żebym jakiś problem poruszył albo wyjaśnił, no to jak najbardziej piszcie, ja to jak będę widział, że coś jest fajnego, coś takiego, co może innym osobom coś dać, wnieść, no to pewnie ten temat poruszę i może zainspirujecie mnie jakoś do działania, bo mam kilka pomysłów, ale najbardziej to chciałbym po prostu odpowiedzieć na to, co Was nurtuje. Okej. Dziękuję, trzymajcie się. Miłego dzionka, hej.